Hej, siemano ludziska, z tej strony Majlogames i witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. I znowu jesteśmy w Minecrafcie, co prawda jestem sam, ale dostałem taką mapkę od Michała, żebym miał ją przejść. Tam zobaczymy, co to jest za mapka, jeszcze się dam do tyłu, znaczy przede mnie nie oglądałem. Zobaczymy wspólnie, co do nas dla mnie przygotował. Dobra, tak więc już patrzymy i zobaczymy, co tutaj mamy. Teraz tutaj się odwracamy, uwaga, patrzymy tutaj i mamy jakiegoś klocka. Dużego klocka. Co tam są za złote bloczki? Dobra, tutaj jakaś skrzyneczka, tutaj tabliczki, subskrybuj kanał Majlogames. Więc jak Michał tak mówi, no to subskrybuj kanał, bo się opłaca. Mam tutaj skrzynkę. Jak mi się w ogóle tam dostać mamy, bo, bo to nic nie widzę. O, lucky bloki. No fajnie, fajnie. Dobra, patrzymy do skrzynki. Uwaga. I mamy tutaj pełno chleba. Drabinę i kilof. I książkę. Teraz, teraz, no co, przeczytamy. Nazywa się ta książka Zadanie. No to zobaczmy. Hej Milo, przygotowałem dla ciebie mapę Lucky Block. Jak już całą mapę przejdziesz, to twoim zadaniem jest pokonanie Withera. Życzę tobie powodzenia, Gaja. No, a mamy jeszcze jakąś drugą stronę. Subskrybujcie kanał Majlogames. Ten, jak Michał tak mówi, no dobra. Na końcu mapy mamy pokonać Withera. No to grubo, widzowie, grubo, grubo. Dobra, sobie tą książeczkę tutaj odstawię na ten. Niech gdzieś idzie za chwilkę. Mamy tutaj kilof, drabinę i pełno chleba. Pewnie drabina zgaduję po to, żeby tam dojść. Dobra, sobie tutaj to odłożyłem. Więc bierzemy drabinę już i idziemy do góry. Zobaczymy, co tam u góry wtedy mamy. No i tak jak Michał mówił, mamy lucky bloki. Pełno lucky bloków. Strasznie dużo. Dobra, to więc zaczynamy już yy, kopać pierwszy, pierwszy bloczek. Drugi. Blok złota. No to może sobie coś później zbudujemy. Strzał, jakiś bloczek. Drewniane rzeczy. Perełki. Może uda się nam jeszcze do smoka dojść. Zobaczymy, czy tam nie jest czasami trap chest. A, to się nam nic nie przyda. O, mamy zbroję do koni, to też raczej. Nie? Lucky Chicken. Mamy go tutaj wrzucić. Zobaczymy. Ojej, spadłem. Dobra, to ja wepnę się może do góry i się tam zobaczymy. Dobra, mamy poranek. Ale super Lucky Chicken. Mamy chyba tutaj coś wrzucić, mi się wydaje.
Ale się przestraszyłem. Dobra, jesteśmy już u góry. Look up, czyli miałem spojrzeć do góry. No dobra. Blok emeralda. Patrzymy dalej. Hello villager. O wow, no to co? Jak mamy tyle diamentów, to czemu by nie skorzystać? O wow, ile staków, dobra. Bierzemy czapę. Yy, to. Spodnie i butki. Dobra, teraz to ja może pójdę tam, żeby odłożyć te wszystkie rzeczy. O, tutaj drabinki mamy nawet. Patrzcie. Ja sobie poodkładam te rzeczy, żeby nie zginął. Dobra, zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj czasami nie miał. Nie, już wszystko u niego kupiłem. Więc patrzymy teraz dalej. Uwaga. Mieczyk. Lucky Zero. Okej. Well this. Tam jest, to jest twój problem. No, rzeczywiście. Książeczki. Mieczyk. Uwaga. Zmora trzy. Odrzut. Grabież, grabież trójka. Ładnie, no. No oraz sobie może odłożę ten mieczyk. Wiem, że to jest takie dziwne granie, ale wolę sobie to odłożyć. Budowla ze slime'ów. Tutaj te drabinki, co już tutaj były wcześniej. Nie było tu żadnego zadania? Nie, nie było, dobra. Tutaj robimy raz, dwa, trzy, cztery. Słabe rzeczy tutaj są. Pójdźmy tak po rogach. O, jakiś mieczyk. A, ten sam. Złoto. Nederowa gwiazda. O, dobra, blok emeralda. Tutaj coś takiego. Oj, oj, T N T. Myślałem, że zdążę odlecieć. O nie, zobaczcie, ile już, już mam śmierci. Tu, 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 tu i tu. No, no nic. O, ale piorunem dostałem. O, o. No nie, znowu. Come on. Co to? Ale się przestraszyłem znowu. Mapa do ukrytego skarbu. Nawet nie wiem, na jakiej wyspie jestem. Idź z tym skarbem, widzowie. Tutaj książki i nic więcej nie ma. Hmm. Mam jakieś bloczki. Tutaj będę miał chyba. Dobra. To się od razu podbuje, podbudujemy yy, do tamtego, żeby tamte dwa ostatnie bloczki wykopać. O, ale dziwne tekstury są.
I znowu sobie rzeczy, dobra. Więc ja się ubieram i już widzimy się przy Witherze. Ej, ale teraz sobie tak się skapnąłem, że nie mam żadnych itemów, żeby zrobić Withera. Więc może tutaj coś było przygotowane dla mnie, że na przykład tamte T N T ma wybuchnąć i przy tamtej dziurze gdzieś jest może, mm, jak coś, ten, mm, jedzonko albo te itemki też. Więc coś tutaj spróbujemy poszukać. Dobra. No już. Hmm, tak trochę mech jest to, że tutaj mam tylko tą jedną potkę. Wow. A ten mieczek nie jest jakoś za dobry. Dobra. Ja się przestraszyłem. Tutaj, tutaj coś... A, jest coś tutaj wybuchnięte. Trochę długo będę to, to, to kopał, szczerze. Dobra, tutaj tylko wywalę te rzeczy. Jeszcze się uleczyłem po drodze, ale... Hmm. Tam nic nie ma, nie? No, tutaj nic nie ma. Jak tutaj widzę, no to szukamy dalej. Tutaj nie ma jakichś większych dziur, czy coś takiego. Yy. Tutaj jest jakaś dziura. Co to jest? Skrzynkę tu mamy. No ale to ja tutaj wykupię jakieś bloki. Albo tamtą, od góry wejdę. Dobra, to jest pomysł, to jest pomysł. Dobra, to więc idziemy tutaj już do góry, żeby zobaczyć, co w tamtej skrzynce będzie się y, chowało. Co prawda, to prawda, ale bez jedzonka to jest tak trochę licho. No teraz patrzymy do tej skrzynki. Uwaga, mamy już rzeczy na Withera. sześćdziesiąt cztery rzeczy na ten. No ładnie, ładnie. Tutaj sobie to ustawię na tutaj to. To wezmę sobie tutaj. To sobie tutaj odstawię gdzieś na bok te strzały. I te rzeczy na Withera, dobra. Pójdźmy teraz gdzieś z tymi rzeczami, żeby y, ustać w ogóle tego Withera. Mam w planie, żeby tylko żeby mi nie uciekał. To jest największy problem. Bo jak mi zacznie uciekać, to będzie wtedy problem. Dobra. Tutaj Lucky Block. O wow. A, skórzane rzeczy to nie chcę. Y, dobra, czyli tak postawimy, nie? Hop, hop, hop. Hop. Dobra. Hop. Hop. I uwaga, ludziska. Stawiam Withera pierwszy raz na odcinku. Tak, nieraz sobie grałem to. O, dobra. Uciekamy. Weźmy łuk już. Teraz wybuchnie za chwilę.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know.
Trochę trudno, tak więc ja wam dziękuję za oglądanie, subskrybujcie mój kanał, a ja was zapraszam do następnego odcinka, do następnego.
Everybody ask me how I smiled at them and said she told me so. I know.
Cześć!